Cześć, siemano, z tej strony Filip. Słuchajcie, dzisiaj Eurotruck Driver, drugi odcinek. Zrobiłem dwie trasy po odcinek. Słuchajcie, jak się nic nie wydarzyło na YouTubie, to no to będziemy po prostu wyprzedzamy Marcela, tylko jeszcze sprawdźmy, tylko żeby nie było. 9 odebranych. Kiedy ten nauczyciel był? Mam nadzieję, że nie Marcelox. Na kanale, dobra. Jest! Tak, nie ma Marcela. Jest. No to słuchajcie, przechodzimy do Eurotrucka Driver. Nie wiem, dlaczego nadal tej kamerki nie ma, ale to nam nie przeszkadza w odcinku. Zaczynamy na nasz drugi odcinek. Mam przy ładowarce, jestem w pokoju rodziców. Kurde. Jak to było? 12. Nagrałem już parę misji, przeszłem, nawet przeszłem suszę w Berlinie, tata tylko musiał mi to w Paryżu jeszcze wcześniej, ale pierwszy raz przeszłem w Berlinie suszę. No to zaczynamy gierkę. Ściszyło mi się. Piszcie naprawdę w komentarzu, bo to już niedługo prawdopodobnie będziemy mieć ciężarówkę nową. Piszcie w komentarzu, co to ma być? Jaka marka? Prawdopodobnie jutro Marcelok do mnie przyjedzie. Słuchajcie, teraz naprawdę. Albo spójrzcie właśnie, tutaj są moje monety. A, zbugowało mi się. Widzicie licznik? Właśnie tu chciałam wam to pokazać. To może mi przeszkodzić, no to tutaj to będę musiała tutaj wylądować. Dobra. A, muszę nawrócić. Piszcie w komentarzu, czy dostaliście kiedyś w szkole jedynkę, bo ja jeszcze nie. Najniższa to była dwójka, ale się ze mnie nie śmiejcie. Trucks.
A to. Jezus! Trójkę, cyk, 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 cyk. Chciałem pominąć siódemkę. Jak słyszycie tu drukarkę 3D, to bardzo przepraszam, ale się coś robi. Nawet i dobrze idę. No to ruszamy! Kanton? Tu będzie. Hamować, bo tu ta nieszczęsna dla mnie brama. Czerwony stój! Chyba już jest zielony, tak. Zielone jest. Nie czerwone było! Jajajajajaj. Mam nadzieję, że mnie słyszycie.
How's the weather up ahead?
Jak tam pogoda? Albo kiedyś myślałam, że policja.
It's clear for miles.
Nie, nie wiem.
Does anybody know a good radio station? I miss my lady back home.
Mówiłem wszystko.
It's not the sheep's business from where the wolf drinks his water.
No.
It's not the sheep's business from where the wolf drinks. Does anybody know a good radio station?
Ładuje nam się. Słuchajcie, mój tam na odcinek z Marcelem 3652 Lekiwy to nie był... Słuchajcie, on jest tak troszkę upierdliwy, bo on się nie chce bawić, a jeszcze na odcinku, bo on chce rządzić, kiedy mam odcinek, kiedy nie. Jak jestem w domu. Dziwne. Się go nie pytałem. No jak pędzę.
It's Not the sheep's business from where the wolf drinks his water.
Right side powinno być.
I miss my lady back home.
Niektórym jak pędzę. Kurde. Ścinka.
It's not the sheep's business from where the wolf drinks his water. I miss my lady back home. It's not the sheep's business from where the wolf. Does anybody know a good radio station? 500 meters ahead, alligator on the right side.
O! Przepraszam, że mi się tak tnie. Ja też nie wiem. Może przez Mobizena. Łoj! Łoj! Jezus. No fall. Specjalnie zrobiłem takie uderzenie, bo chyba nie miałem już rady hamować, nie wiem. Strasznie mi się tnie, to jest najgorsze. Gdzie nas odwaliło? A, nawet blisko. Pamiętajcie, w piątek prawdopodobnie będzie emergency.
How's the weather up ahead? You can't see anything in front of you.
Mi się coraz częściej pytają, gościu, ja cię... Nie chciałem go puścić. Lusterka mi się zrobiły czarne, to jest najgorsze. A tam gościu. Teraz jedzie wolno. Ale... Ja! Oj! Zuście! Pozdrawiam moją całą klasę, tak powiem. Drugą A. Kurde, jak niektórzy wielu... Tylko żeby jechać prostą linią, prostą linią, prostą linią. Jak teraz? Trochę nam odjęło tych, no wiecie. Kasy, tak. Euro.
Uwaga, uwaga, uwaga. Gościu! Mocniej, mocniej! No, no, no widzicie? Pogoniłem ich! Uj, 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 uj. Uuu. Widzieliście, że musiałem zrobić taki manewr? Ale to tam chyba będzie. I tutaj miałem zjechać. Kur. Proszę cię! Nie, Boże, Boże, proszę! No to do tyłu. O kurde! D. No nie wiem, kasy mi mało zabrakło. Gdzie mnie odwaliło znów? No. A bracie, nie przeklinam zbyt dużo na filmach, bo ci to zablokuje i nie będziesz mogła publikować, jak to oglądasz. Czy mi jakoś publikuje? Może mnie lubi. Dawaj, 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 jeszcze tu. Ja tu nie mogę przeoczyć nic. Dobra, dobra. Ciekawe, czy w tym przejadę sobie. Oczywiście, że przejechałem. Jakby inaczej. Filip sobie radzi. Jezusie, Jezusie, obróciła mnie! Spójrzcie. Tu jest lepsza droga. Oj, gościu, żyjesz? Prawie byś wpadł na trawę. 18, ojej, ojej.
I tam zaraz będzie ta polna droga. O. O Jezus! Ty! Ścinka, słuchajcie, ścinka!
How's the weather up ahead? How's the traffic up ahead?
Nie, nie.
Slow it down, there are many vehicles down here.
No, no wreszcie. Nawigacja się. Ale to chyba są nic dziwnego, czyli mam jechać tym. Nawet tak. Kurde. Ja nie mogę, jak to jest. Tu to jest trudne, bo wiecie, tir tu trzeba uprowadzić. Jeszcze zobaczę, czy to dobrze się nagrało w montażu. Uważać, to od razu może być właśnie. Dobrze mówiłem. Na koniec powiem, kogo mam pozdrowić. Kurde, jak to jest w ogóle pięknie. Widzicie? Żebym się nigdzie nie wpakował. Jadę zbyt szybko. No zaraz zakręt widzę. 30, dobra. To ta droga, oj.
Oglądajcie Marcel 3652 LKB. Kalu. O właśnie, jechałem tą drogą. Ja ją znam jak ulał. Dzień dobry. Proszę gasić. Właśnie nią kiedyś jechałem. Tą drogą. Ja ją znam, bo ja ją jechałem. O kur... Już myślałam, że zahaczę.
How's the weather up ahead? You can't see anything in front of you.
Tam tu gdzieś może być. Łoj. Będzie dość głośno. Ale wiedziałem, że będzie deszcz. Spójrzcie, jak to fajnie wygląda na nawigacji pomiędzy. Chyba tędy nikt nie jeździ. Albo trzeba tak wyjrzeć. <gasps> Widzieliście, jak przejechałem? <gasps> To było w ogóle hardcore. O! A tam też ten pożar. Czyżby policja?
How's the weather up ahead? It's clear for miles.
Dobra, więc zakończymy zaraz odcinek. A właśnie, tu się zawsze trzeba parkować. Ale co, nie szkoda mi tam. Jak chcą, żebym zaparkował, to no to zaparkuję. Widzieliście? Pięknie.
Dawaj, dawaj, dawaj. 24. No to słuchajcie. Powoli kończymy odcinek. Pa, pa!